Mercedes-Benz G L E czterysta dwa tysiące osiemnaście w pełnym pakiecie A M G plus pakiet Chrom. Przebieg jedyne trzynaście tysięcy kilometrów. Przyciemniane szyby. Progi wejściowe A M G. Alufelgi A M G. Mieliśmy sporo Mercedesów G L E, natomiast ten jest jednym z zdecydowanie najładniejszych egzemplarzy. A M G Edition. Reflektory przednie to reflektory Full L E D I L S, inteligentne, adaptacyjne, z asystentem świateł drogowych, zatem samochód sam, e, operuje nam światłami drogowymi. Dokładki przedniego zderzaka A M G chromowane. Aktywny tempomat Distronic Plus. Szklany dach panoramiczny. Lusterka są podświetlane LEDowo, <clears throat> a także system kamer trzysta sześćdziesiąt stopni. <clears throat> Samochód posiada bezkluczykowy system otwierania i zamykania Keyless Go, także elektrycznie składane automatycznie lusterka. Po zamknięciu samochodu lusterka nam się składają, po otwarciu nam się otwierają. A we wnętrzu bardzo bogate wyposażenie, między innymi podświetlane progi wejściowe, oświetlenie ambientowe wnętrza. Jeden z moich ulubionych elementów wyposażenia nadaje fajnego charakteru wnętrzu. Oczywiście kolor jest regulowany, można go sobie dowolnie zmieniać, również natężenie. Elektrycznie regulowane fotele zarówno kierowcy, jak i pasażera z pamięcią ustawień. System nagłośnienia Harman Kardon Premium.
Elektrycznie otwierana klapa bagażnika. Tapicerka wnętrza jest skórzana, czarna. Fotele są pompowane. Kierownica jest elektrycznie regulowana oraz podgrzewana. Kierownica posiada także komfort wsiadania, wysiadania, zatem podczas wsiadania czy wysiadania z samochodu będzie nam się odsuwać lub przysuwać, by ułatwić nam wyjście z auta. Wspomniany panoramiczny dach, czarna podsufitka, tylna kanapa. Miejsce oczywiście jak w katedrze, bardzo przestronny samochód. Tylna klimatyzacja i tylne fotele są również podgrzewane. Klapa bagażnika <clears throat> elektryczna. Bagażnik jest oczywiście ogromny, z roletą tylną. Koło zapasowe. Dodatkowe gniazdo dwanaście V. Można sobie na przykład podpiąć lodówkę. Drewno wnętrza, drewniane listwy wnętrza, jest to bodajże jesion. Asystent martwego pola w lusterkach. System obsługi samochodu to Command Online, zatem najbardziej rozbudowany system dostępny w tym samochodzie.
Świetna nawigacja z informacją o ruchu na żywo. Wspomniany system kamer trzysta sześćdziesiąt stopni. Kamery przednie, tylne, na tylną klapę, na hak. Samochód posiada również hak holowniczy. Kamery boczne, kamera na maskę z góry. Jest tego całe, całe mnóstwo. Również zawieszenie pneumatyczne. Może teraz podniesiemy go sobie. Za chwilę pokażę Państwu, <clears throat> jaki prześwit samochód posiada, gdy jest podniesiony. A także zawieszenie aktywne, zatem zmienne tryby jazdy, sport, indywidual, możemy dostosować pracę silnika i zawieszenia, układu kierowniczego, układ kierowniczy jest zmienny, komfort, e, tryb jazdy w warunkach śliskich i offroad, tryb jazdy offroadowej. No oczywiście do jazdy na co dzień najbardziej polecam komfort. Touchpad dotykowy. Co ciekawe, przednie, e, uchwyty na kubki są podgrzewane i wentylowane. Zmienia nam się <laughs> kolor w zależności od tego, czy są chłodzone oczywiście. E, czy są chłodzone, czy są podgrzewane. Świetna rzecz. Fotele przednie są także, e, także podgrzewane. Mamy również wbudowany pilot, o właśnie tutaj, do otwierania bram. Wspomniany przebieg trzynaście tysięcy kilometrów. Łopatki zmiany biegów. O, proszę zwrócić uwagę, na niektórych elementach, tak jak tutaj na przykład, jest jeszcze fabryczna folia niezerwana od nowości. Samochód wyposażony jest w skrzynię biegów dziewięć G, zatem najnowszej generacji automatyczną skrzynię biegów dziewięcio-, dziewięciobiegową. Jeżeli chodzi o pozostałe elementy, y, wyposażenia asystujące, Bluetooth naturalnie, pilot układu kierowniczego, zatem samochód sam nam będzie kręcić kierownicą, gdy włączymy, em, aktywny, em, tempomat, sam będzie się porusza-, poruszać po pasie ruchu. Asystent hamowania, radar antykolizyjny, asystent koncentracji, asystent konc-, kąta martwego, asystent pasa ruchu. Systemy są kompletne, są wszystkie w tym samochodzie. Jest tego cała, cała masa. E, wbudowany dysk twardy, e, na utwory muzyczne. Mhm. Jeszcze jeden rzut oka na samochód z zewnątrz.
Podsumowując, Mercedes G L E czterysta ze świetnym silnikiem trzylitrowym benzynowym o mocy trzystu trzydziestu trzech koni mechanicznych, dwa tysiące osiemnaście, przebieg trzynaście tysięcy kilometrów. Samochód jest bardzo bogato wyposażony. Jako nowy kosztował niemal czterysta dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. W stanie niemal idealnym. Prawie nowy samochód.